Dzisiaj test scyzoryka armii szwajcarskiej. Zobaczymy, jak sobie radzi w kuchni. Pierwszy ogień bułeczkę. Bez problemu, ze względu na długość krawędzi tnącej, bez problemu bułeczka na dwie części. Pierwszy mój nóż z ząbkami. I powiem szczerze, obawiałem się takich noży, ale sprawdzają się wyśmienicie. Teraz czas na pomidorka. O, chodzi jak masełko. I spróbujemy teraz cieniutkie plasterki. Pomidor jest świeży, dosyć miękki. No, ząbki robią robotę. Będzie do obiadu. Nie no, ząbki super sprawa. Spróbujemy samym ciężarem, czy będzie w stanie przeciąć. Bez problemu. Dobra. A do pomidorka dodamy cebulkę. Najpierw obierzemy. No, w pracach typu obieranie czy coś też świetnie się sprawdza. Ta część nieząbkowana, bliżej ostrza. O tutaj. To bardziej lepiej widać. Przy obieraniu czy coś tą częścią bardzo wygodnie możemy operować.
Dobra, cebulka obrana i kroimy. Super. Dobra. Cebulkę. I teraz spróbujemy też często wykonywaną czynność w kuchni, obieranie ziemniaka. Najpierw może spróbuję tą częścią ząbkowaną. Nie, nawet spoko idzie, bez problemu. Na ziemniaku zostawia takie, nie wiem czy to będzie widać, drobne bruzdy, ale to w niczym nie przeszkadza. Super. Bez problemu ostrzem ząbkowanym, tą częścią ząbkowaną możemy obrać kartofelkę. Teraz spróbujemy tą częścią nieząbkowaną. No tutaj to bez problemu idzie, super. No lepiej, żeby żona nie widziała tego filmu. Zacznie kazać mi częściej ziemniaki obierać. No i też w tej czynności jak najbardziej zdał egzamin ten nóż. No to dzisiaj byłoby na tyle. W następnym filmiku przeprowadzimy bardziej terenowe testy tego noża, ale jakby ktoś chciał w kuchni wykorzystywać, jak najbardziej mogę go polecić. Fakt faktem, że nóż składany. No, trudniejszy będzie w utrzymaniu czystości, bo tutaj wszystkie te zakamarki, tutaj coś może nawłazić, trzeba po niego myć, żeby tam no był. No wiadomo, przy kontakcie z jedzeniem nasze narzędzie powinno być czyste. To by było na tyle.